To już ostatni ze wzorów skróconego mnożenia. Jest to suma sześcianów. Znowu bardzo podobny wzór do poprzedniego. Poprzednio była różnica sześcianów, teraz mamy sumę. No i właśnie znowu najczęściej używa się tego wzoru do zapisywania pewnego wyrażenia w postaci iloczynu. I popatrzmy, znowu wzór jest bardzo podobny do tego poprzedniego, tylko że teraz w pierwszym nawiasie poprzednio był minus przy różnicy sześcianów, teraz jest plus, a w drugim nawiasie pierwszy znak jest zmieniony na przeciwny. No i dowód analogicznie zaczynamy od prawej strony, czyli będziemy sobie przemnażali odpowiednie elementy. A razy A to A do trzeciej. A razy minus A B to jest minus A kwadrat B. A razy B kwadrat to jest A B kwadrat. Teraz B. Dodać B A kwadrat. B razy minus A B to jest minus A B kwadrat. I mamy dodać B do trzeciej. Minus A kwadrat B to jest to samo, co B A kwadrat, bo mnożenie jest przemienne, czyli to możemy sobie skrócić i tak samo te dwa elementy. I co nam zostaje? Zostaje A do trzeciej plus B do trzeciej. I to jest dokładnie to, co jest z lewej strony i to kończy nam dowód. I teraz ponownie będziemy chcieli zapisać w postaci iloczynu takie wyrażenie, czyli widzimy, że naszym a do trzeciej jest p do trzeciej. Czyli musimy nałożyć pierwiastek trzeciego stopnia, żeby dobyć, wydobyć a, ponieważ wtedy nam się zredukuje. Jak mamy potęgę trzecią, musimy mieć taki sam stopień. Czyli w tym przypadku a to jest p i już mamy pierwszy składnik do podstawiania do tych drugich nawiasów, a drugi, czyli b do trzeciej, to jest dwadzieścia siedem. Pierwiastek trzeciego stopnia z b do trzeciej to b, a z dwudziestu siedmiu to trzy, bo trzy do trzeciej da nam dwadzieścia siedem. I stosujemy teraz ten wzór, który mamy tutaj. Czyli znaki są takie: plus, minus, plus. Czyli do pierwszego elementu dodajemy drugi element. Mamy p plus trzy i teraz mamy p kwadrat minus p razy trzy to jest trzy p plus drugi składnik do kwadratu, czyli mamy dziewięć. I to wszystko. Teraz mamy taki przykład. To są takie same przykłady jak w poprzedniej lekcji, tylko zamiast minusa jest plus, żeby było łatwiej zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. W tym przypadku naszym a jest dziesięć, bo dziesięć do trzeciej da nam tysiąc, a b jest k. I podstawiamy do wzoru.
Mamy pierwszy składnik plus drugi składnik. W drugim nawiasie mamy pierwszy składnik do kwadratu, to jest sto, minus pierwszy składnik razy drugi składnik, dodać drugi składnik do kwadratu. Czyli jeżeli znamy wzór i potrafimy nim operować, to zobaczmy, jak to bardzo szybko idzie. Teraz pierwszy składnik to jest a, tak? A do trzeciej, a chcemy mieć sam składnik, który podnosimy do trzeciej potęgi, czyli mamy a, a drugi składnik to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, czyli mamy pierwszy składnik plus drugi składnik w pierwszym nawiasie, a w drugim pierwszy składnik do kwadratu minus pierwszy składnik razy drugi, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch, dodać yy, drugi składnik do kwadratu, czyli będziemy mieli pierwiastek trzeciego stopnia z czterech. I jeszcze jeden przykład. Yy, pierwszym składnikiem jest jedna yy, piąta, bo jedna piąta do trzeciej da jedną sto dwudziestą piątą, drugim składnikiem jest x, czyli pierwszy element plus drugi w pierwszym nawiasie, w drugim mamy pierwszy element do kwadratu, teraz będziemy mieli minus pierwszy element razy drugi składnik, dodać drugi składnik, czyli x do kwadratu. Jeszcze zapiszemy. Pierwszym składnikiem to jest a jedna piąta, drugim składnikiem jest x, bo jedna piąta do trzeciej da jedną sto dwudziestą piątą, a drugi składnik to x, bo x do trzeciej to jest x do trzeciej. No i przeszliśmy przez te wzory skróconego mnożenia. Na pewno będziemy je stosowali, powtarzałem już to w poprzednich lekcjach, będziemy je stosowali w innych działach, dlatego warto sobie je poćwiczyć. No tutaj, czy warto uczyć się tego na pamięć? No wydaje mi się, że, że warto na pewno wzory dla kwadratów, czyli kwadrat sumy, kwadrat różnicy i różnicę kwadratów. Te trzy początkowe wzory skróconego mnożenia warto znać na pamięć, a te wzory po prostu, gdzie pojawia się sześcian, warto rozumieć i trzeba po prostu umieć sobie poradzić, gdy zapomnimy, jak był ten, jak wyglądał ten wzór i gdy odczytamy sobie go z książki, bo mi się wydaje, że z tym jest największy problem. Ja chciałbym kłaść nacisk na to, żeby rozumieć pewne wzory, nie uczyć się ich na pamięć, tylko rozumieć, w jaki sposób je się stosuje i jak można to przełożyć na jakieś proste przykłady. I to jest najważniejsze. Także to wszystko, jeśli chodzi o wzory skróconego mnożenia. Na pewno będziemy kiedyś z nich korzystali, więc warto się z nimi dokładnie zapoznać.